Świat zamieszkany jest przez dziwne zwierzęta. Niektóre zaskakują nas ze względu na swój wygląd, w szczególności są to okazy zamieszkujące głębiny oceanów. Inne stworzenia natomiast wzbudzają w nas fascynację pod względem swojego zachowania. Na przykład takie sumy, które są w stanie wykrywać trzęsienie ziemi przed jego nastąpieniem. Kolejna kryptyda być może należy do tych okazów, które posiadają tajemnicze zmysły umożliwiające im odbieranie bodźców z zewnętrznego świata. W dzisiejszym odcinku opowiadam Wam o legendarnym zwierzęciu pochodzącym z Afryki. Incanyamba jest istotą, która z wyglądu nie przypomina niczego nadzwyczajnego. Istnieją dwa opisy tej bestii. Pierwszy z nich mówi o tym, jakoby był to ogromnych rozmiarów wąż wodny, posiadający końską głowę. Druga natomiast wskazuje na to, iż jest to 6-metrowy węgorz, których na terenie Afryki jest niemało. Jednak żadny z poznanych gatunków nie jest w stanie osiągnąć tak monstrualnych rozmiarów. Obecnie przyjmuje się, że zwierzę to zamieszkuje jeziora położone niedaleko wodospadów, w szczególności umiłował sobie miejsce nazwane Howick Falls. Tubylcy wierzą, że stworzenie to posiada wyjątkowe moce, dzięki którym może przyzwać niszczące burze. Wskazywać ma na to pewna relacja młodego rybaka, który miał okazję zobaczyć Howie na własne oczy. Według mężczyzny podczas wędkowania dostrzegł, że nadciąga burza, a więc jak najszybciej chciał schować swoje narzędzia pracy i udać się do domu. W pewnym momencie jednak dostrzegł, że w wodzie wraz z ruchem ciemnych chmur widoczny był dziwny cień w kształcie długiego węża. Niestety pogoda nie pozwoliła mu na dłuższe pozostanie na miejscu zdarzenia, jak sam twierdził, nie chciał ryzykować własnego życia. Relacja ta pochodzi od anonimowego świadka, więc nie możemy stwierdzić, czy jest ona wiarygodna. Początkowo mieszkańcy sądzili, iż zwierzę to zamieszkuje jedynie zbiornik przy Howick Falls. Jednak po dłuższych badaniach, a w zasadzie obserwacjach pogody i nadciągających huraganów stwierdzono, iż zwierzę prowadzi wędrowny tryb życia. Zazwyczaj zwierzę to jest widywane w miesiącach letnich, wtedy też można zaobserwować dużą jego aktywność. Po raz kolejny zwierzęta zostały zaobserwowane w rzece Mkhamzi, 44 mile na południe od Howick Falls, a także w wodospadach zebranych wokół Midima Dam. Odnotowano również kilka raportów pochodzących z mniejszych zapór w pobliżu gospodarstw w obszarze Dargle z Middleton.
Jeszcze bardziej intrygujące były sporadyczne doniesienia o walkach pomiędzy dwoma osobnikami Incanyamba. Z całą pewnością spowodowane one były rywalizacją o dominację na okolicznym terenie. Istnieją natomiast i tacy świadkowie, którzy twierdzą, że widzieli rytuał godowy tych zwierząt. Według zeznań dwa osobniki oplatywały się swoimi ciałami, a następnie delikatnie gryzły nawzajem. Jedną z pierwszych wiarygodnych relacji jest ta pochodząca z 1962 roku. Wtedy to Howie został dostrzeżony przez niejakiego Bucellego, który był w owym czasie leśniczym. Według zeznań mężczyzny zwierzę posiadało końską głowę oraz długie ciało o dość grubej średnicy. Niestety mętna woda u Mengi uniemożliwiła dokładne przyjrzenie się bestii. Dużo większym szczęściem związanym z obserwacją tej tajemniczej kryptydy miał pan Jones Hollingwell, który widział wężowatego dwukrotnie w 1974 roku oraz 1981. Tajemniczemu zwierzakowi został poświęcony także artykuł w lokalnej gazecie, w którym umieszczono także konkurs na najlepiej uchwycony okaz Inkanyamby. Za każdą fotografię była oferowana nagroda, jednak i to nie spowodowało nadsyłania masowych zdjęć bestii. Koniec końców opublikowano dwa zdjęcia tej tajemniczej kreatury, które pozostawiały tak naprawdę wiele do życzenia. Ich autorzy byli oskarżeni o żarty, jednak nic z tego nie wynikło. Mimo wszystko to właśnie od 1996 roku, czyli od momentu opublikowania artykułu, Howie zyskał sobie rozgłos nie tylko na okolicznych terenach, ale i na całym świecie. Niektórzy mieszkańcy zaczęli nadsyłać informacje, jakoby zwierzęta te przesiedliły się niedaleko obszaru chronionego. Zaraz po otrzymaniu tej nowiny Rada Miasta postanowiła zbadać te pogłoski. Początkowo nie pojawiło się zbyt wielu ochotników, ponieważ większość mieszkańców obawiała się o własne życie. Według legend zwierzę to jest niebywale agresywne i nie boi się zaatakować stworzeń większych nawet od siebie. Ostatnią wzmianką, jaką możemy odnaleźć na temat tego niezwykłego stworzenia, jest oskarżenie o wywołanie sztormu w 1998 roku, który pozbawił około 1000 ludzi dachu nad głową. No i w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o informacje odnośnie tej bestii. Jest ich niewiele. Udokumentowane relacje możemy policzyć na palcach jednej ręki. Jednak czym jest owa legendarna kreatura? W wierzeniach rdzennej ludności posiada ona nadnaturalne umiejętności zmiany pogody. Jednak może popatrzmy na to z innej strony. Być może pojawianie się świadczy o tym, jak w przypadku sumów, że zwierzę wyczuwa jakieś bodźce z otoczenia, umożliwiające jej bezpieczne zachowanie w przypadku np. huraganu. Być może na terenie Howling Fall egzystuje duży węgorz, który wciąż czeka na odkrycie. Tylko jakim cudem mógł osiągnąć takie wielkie rozmiary?
Z tym pytaniem Was zostawiam. Mam nadzieję, że odcinek, mimo iż był krótki, podobał Wam się. A oczywiście zachęcam do pisania komentarzy i oceniania materiału. Na koniec jeszcze pragnę złożyć Wam życzenia z okazji świąt. 24 grudnia zbliża się coraz szybciej, już pewnie przygotowujecie pierwsze potrawy. Tak więc chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego, abyście te święta spędzili w bliskim Wam gronie. Oczywiście nie może zabraknąć dużo radości oraz pogody ducha, a także energii na co dzień. A, no i jak miałbym zapomnieć o cierpliwości, zwłaszcza dla takich mamałek jak ja. Tymczasem będę żegnał się z Wami. Trzymajcie się i wesołych świąt Wam życzę. Cześć!